Wyjazd był możliwy dzięki wsparciu patronów kanału Ptasia Strefa za pośrednictwem serwisu Patronite. Serdecznie Państwu dziękuję. 20 czerwca 2023. 1157 dni, albo inaczej, 3 lata, 2 miesiące i 1 dzień od dnia, kiedy wybuchł największy pożar Biebrzańskiego Parku Narodowego. Ktoś jeszcze pamięta? Pożar był wynikiem umyślnego podpalenia. Spłonęło ponad 5000 hektarów parku, sprawców nie wykryto, a sprawę umorzono. Tamtego felernego roku byłem na żółtym szlaku dokładnie 40 dni po ugaszeniu pożaru. Chciałem zobaczyć, jak wygląda życie ptaków w miejscu, które strawił ogień nieco ponad miesiąc wcześniej. Zgodnie z przewidywaniami ptaków było mało, ale bardzo interesowało mnie, jak to będzie wyglądało w kolejnych sezonach, kiedy śladów po pożarze już prawie nie ma. Okazja nadarzyła się właśnie 20 czerwca tego roku. Późny termin, bo to już końcówka okresu lęgowego. Co więcej, na miejsce dotarłem dopiero około godziny 8, 3-4 godziny wcześniej byłoby zdecydowanie lepiej. Cóż, nie są to naukowe superbadania. Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Upewniłem się, czy mam ze sobą kupione dzień wcześniej bilety wstępu do parku i ubrałem wodery, gdyż znów miało być sporo wody i trudne warunki. Tak jak poprzednio, spokojnie wystarczyłyby kalosze. Choć tak, miejscami błoto było grząskie. Wyjąłem podkładkę i formularz do notowania ptaków i ruszyłem. Robił się straszny upał, co w połączeniu z szuwarowo-bagienną wilgotnością powietrza jest raczej mało przyjemne. Nawet coś tam chwilami gadałem do kamery, ale jakoś tak wyszło, że ona tego nie nagrała. Zamiast tego nagrywała otoczenie, kiedy ja nie miałem nic do powiedzenia. Tak się czasem zdarza, gdy trzeba uwagę dzielić na dwa zadania wykonywane naraz. Ważne, że ptaki udało się policzyć.
Chyba się nagadałem do kamery, a ona była wyłączona. Oh, dobrze. Skończyłem. Jestem cały mokry, bo jest upał się robi straszny w woderach. Nie jest wcale tak mokro, jak piszą na stronie. Pewnie tak było, bo to się pewnie szybko zmienia, że ta woda odparowała i nie ma, natomiast jest straszny gorąc w tej chwili. To też nie pozostaje bez wpływu na to, jak ptaki są aktywne. Na pewno śpiewa tu mniej ptaków niż śpiewało 2 tygodnie temu, niż śpiewało miesiąc temu. Niemniej i tak już na pierwszy rzut oka widzę, że jest tych ptaków znacznie więcej niż wtedy, kiedy byłem tutaj 5 czerwca 2020 roku po pożarze. I bardzo mnie to cieszy, bo jest to fajne, a jak wyszły wyniki, to posłuchajcie sami.
W tabelach symbolem X oznaczyłem wyniki liczenia z roku 2020, natomiast symbolami X23 z tego roku. Pomimo że ptaki policzyłem późno i część gatunków jak czajki, kuliki czy rycyki mogły już się stąd wynieść po odbyciu lęgów, to i tak stwierdziłem prawie 2 razy więcej osobników niż w roku 2020. Łącznie było ich aż 67 należących do 20 gatunków. Największe różnice między rokiem pożaru a teraz są wśród gatunków dominujących. W roku 2020 na spalonym szlaku nie stwierdziłem ani jednego potrzosa. W tym roku było ich aż 17, zatem gatunek dominujący. Rokitniczek naliczyłem 11 do 2 z roku 2020. Przybyło też piecuszków oraz pojawiły się świerszczaki. No i bonus. Udało mi się usłyszeć jedną wodniczkę. Jednego z najważniejszych ptaków parku. Może gdybym był wieczorem, byłoby ich więcej. Tak czy siak, bardzo cieszy.
Rzecz, która tu się zmieniła w porównaniu z 3 lata temu, no to są płazy. Co jakiś czas pod nóg wyskakuje jakaś żabka albo moczarowa, a może trawna. W każdym razie pamiętam, że 3 lata temu płazów nie było. One po prostu bardzo mocno ucierpiały od pożaru, a teraz są. I to cieszy. I to cieszy. Właściwie wygląda tak, jak gdyby nic się nie stało. Żadnych śladów po pożarze. Gdzieniegdzie jeszcze sterty chrustu leżą, ale to jeszcze mogą leżeć latami. Tak naprawdę. Ale to trzeba się wysilić, żeby to zobaczyć, żeby to znaleźć. O, błotniak leci. Nie było. Błotniak, który błotniak? Wąski. Tak, samiec błotniaka łąkowego. Wąski dlatego, że ma wąskie skrzydła. Polecam film o błotniakach.
W roku 2020 pożar wybuchł na początku okresu lęgowego. Tylko dzięki temu dorosłe ptaki nie ucierpiały mocno od ognia, ale straciły siedlisko lęgowe i szukały szczęścia gdzie indziej. Jak im się to udało? Nie wiadomo. Spłonęło ponad 5000 hektarów parku, zatem spory wpływ. Na szczęście wydaje się on krótkotrwały. Śladów pożaru prawie nie ma. Siedlisko wygląda świetnie. Jedynie zwęglone u nasady szlakowe tyczki są niemymi świadkami tamtych dramatycznych wydarzeń.
To, co miało poodrastać, poodrastało. Widać też, że wróciły tutaj normalne prace, że łąki były koszone w tym roku albo w zeszłym roku. W każdym razie nie widać tej trawy i turzycy ubiegłorocznej, widać bele siana gdzieniegdzie, więc koszenie tutaj miało miejsce. To też wpływa, że w pierwszym roku po koszeniu tych ptaków jest zawsze ciut mniej niż wtedy, kiedy ta trawa zostaje. Dlatego te koszenie się organizuje tutaj nieregularnie, najczęściej co kilka sezonów. Chodzi o to, żeby siedlisko było dobre, ale jednocześnie nie zarastało wierzbą. Ta wierzba odrasta bardzo szybko.
No, byliśmy tutaj 3 lata temu, no i te wierzby po pożarze spalone, które wtedy odbijały od dołu, w dużej mierze odrosły. Część z nich przetrwała pożar i odbiła, natomiast sporo z nich odrosło i są już krzaczki, w które od razu wchodzą takie ptaki jak cierniówka, jak słowik szary, którego tutaj gdzieś się udało usłyszeć, czy piecuszek. Natomiast no, założenie jest takie, żeby w parku utrzymywać łąki, łąki turzycowe dla tych ptaków, które wymagają takich siedlisk. Kiedy siedlisko się zmienia, kiedy wchodzą wierzby, no to wszystkie te ptaki jak wodniczka czy bekasy, kuliki, to wszystko no, traci swoje miejsce i po prostu zanika. Stąd takie utrzymanie. Ktoś by powiedział, no zaraz, ale to jest przecież naturalny proces. To jest proces, który był wcześniej też w sposób nienaturalny, bardzo często długo utrzymywany przez człowieka, ponieważ te łąki były koszone dawniej. To jest to, co udało się pozyskiwać z bagien biebrzańskich, to właśnie siano. Nic więcej tu się nie dało robić, bo nic tu się więcej nie dało uprawiać. Stąd te łąki były koszone, ta trawa była pozyskiwana. Stąd były tutaj przez setki lat te gatunki ptaków. No w momencie, kiedy koszenie na siano przestało być opłacalne, no to to wszystko zaczęło po prostu zarastać i te najcenniejsze, wyjątkowe siedliska w skali kraju i pewnie i Europy zaczęły znikać. Żeby je utrzymać, trzeba je regularnie kosić, żeby ta odrastająca mała wierzba była skoszona i żeby tutaj po prostu były takie piękne, podmokłe łąki. Naprawdę fajny teren. Jak się tu chcecie wybrać, super, ten szlak jest mało uczęszczany, dobrze, że są powbijane tyczki z oznaczeniami, bo można się tu zgubić. Ale dzięki tyczkom można ten szlak znaleźć. Mało osób tu chodzi, bo ta ścieżka jest prawie nietknięta, idzie się tak właściwie jak przez dzikie, dzikie łąki, więc dzięki tym tyczkom można znaleźć drogę. No ja teraz powoli zaczynam wracać, wyjmę sobie aparat i troszeczkę pofilmuję. Jak pofilmuję, pofotografuję, dlatego że jak się liczy ptaki, to nie bardzo da się to robić. Człowiek ma po prostu za mało rąk, żeby to ogarnąć. Fajnie, świerszczak tu teraz śpiewa. To już któryś kolejny dzisiaj. Też ptak typowo właśnie taki łąkowy, on potrzebuje takiego siedliska. No dobra, wracam i zobaczę, może uda się parę zdjęć zrobić. No teraz będę wracał pod światło, ale to nic, jakoś sobie poradzę. Może uda się Wam jakieś ptaki stąd, konkretnie z tego miejsca pokazać. Zobaczcie, a tak wyglądają odrastające wierzby. Właśnie, gdyby nie koszenie, to wszędzie byłyby wielkie krzewy. O, proszę bardzo. To wszystko tutaj to jest wierzba, która odbija po skoszeniu. I taka mała jeszcze ptakom nie przeszkadza. Jak będzie większa, to będzie kłopot.
No, ten czas nie jest najlepszy do notowania ptaków, bo właśnie szedłem tędy i jak szedłem w tamtą stronę, nie było pliszek żółtych, a teraz są dwie. Ale że to nie są wyniki jakieś super naukowe, spokojnie dopiszemy je w tym miejscu, gdzie powinny być. No bo one tu są, a to przecież o to chodzi.
W tym wypadku wydaje się, że zgodnie z przysłowiem przyroda sama sobie dała radę. I to oczywiście bardzo cieszy. Warto jednak pamiętać, że to przysłowie nie zawsze się sprawdzi. Łąki biebrzańskie są świetnym przykładem. Bez koszenia, a dawniej koszenia i wypasu, zarosłyby krzakami, potem drzewami, a żyjące tu rzadkie ptaki zniknęłyby bezpowrotnie, nie mając innych miejsc, do których mogłyby się przenieść. Miejsc, które dawno temu znajdowały się w pobliżu dzikich i nieuregulowanych rzek. Miejsc, które dawno temu człowiek uregulował i osuszył dla siebie. Możliwe, że jeszcze wrócę na żółty szlak w przyszłości, ale nie liczyć, tylko podglądać ptaki lub też nagrywać ich głosy. Miejsce jest piękne, a sam szlak mało uczęszczany. Idealny, by spędzić tu więcej czasu i nie spiesząc się podziwiać przyrodę.
W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam wszystkich nad Biebrzę. Warto tu przyjechać. Naprawdę jest tu dużo szlaków udostępnionych, którymi można bezpiecznie zwiedzać te miejsca bez szkody dla ptaków. I naprawdę warto to zobaczyć, bo miejsce jest wyjątkowe. Warto się dobrze zabezpieczyć przed owadami, zwłaszcza tymi, co kąsają. Oczywiście wchodząc do parku trzeba wykupić bilet. Ten bilet to jest groszowa sprawa, dlatego warto to robić. Dlatego warto to robić, bo to jest kasa, która potem idzie tutaj na ochronę i tak to. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!
Wyjazd był możliwy dzięki wsparciu patronów kanału Ptasia Strefa za pośrednictwem serwisu Patronite. Serdecznie Państwu dziękuję.